Cześć! Dzisiaj zobaczymy elektryczną gumkę, czy działa. Zrobiłam tu sobie szkic ołówkiem jakiś i kredką. Najpierw zobaczymy kredką szkice ołówka, tylko o, nie wiem, jak się to używa. Ołówkiem dało radę. Teraz czy da kredką? Na razie daje radę, ale u, trochę zostało jeszcze. Spróbujemy może całe zrobić z kredki i zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Dobrze. Już prawie wszystko zgumowane. Na ołówkiem trochę lepiej szło. Ołówkiem sobie zrobiłam trochę mniejszy chyba szkic. To lepiej szło mi. Tutaj no kredką sobie też daję radę, ale no jak widzicie, tu kredką sobie da radę, tu już tak mniej trochę. A ołówek prawie cały jest zgumowany, tylko jeszcze dogumuję i gotowa. Bye!